To miał być pierwszy krok w kierunku Ekstraklasy. Boiskowa weryfikacja okazała się jednak mniej przychylna. O takiej inauguracji grudziądzy kibice nie myśleli nawet w najgorszych koszmarach. Wszystko zaczęło się w 20 minucie spotkania, kiedy to pierwszą bramkę dla drużyny Dolcanu Ząbki zdobył nieupilnowany na piątym metrze Dariusz Zjawiński. Podopieczni trenera Roberta Podolińskiego nie zwalniali tempa i z minuty na minutę przyciskali coraz bardziej. W konsekwencji drugie trafienie Dariusza Zjawińskiego, który wykorzystał fatalne nieporozumienie grudziądzkiej obrony.
Gole zmieniają oblicze spotkań i w tym wypadku właśnie tak było. Szybko straciliśmy dwie bramki, nie potrafiliśmy odpowiedzieć jakąś bramką kontaktową, czy nawet akcją, można powiedzieć, bo tak naprawdę na dobrą sprawę to nie stworzyliśmy wielu akcji nawet bramkowych.
Po przerwie obraz gry nie uległ zmianie i już 5 minut po wznowieniu meczu hat-tricka skompletował Zjawiński, który znowu utarł nosa defensorom Olimpii. Wynik 3-0 i pierwsze grupki kibiców, którzy oglądanie tego pojedynku postanowili już zakończyć. Na kwadrans przed końcem spotkania tracącą ochotę do gry Olimpię dobił Paweł Tarnowski, który kilka minut wcześniej zameldował się na placu gry. Kiedy sędzia zbierał się do zakończenia spotkania, piłkarze Dolcanu postanowili uderzyć jeszcze raz. Najpierw rzut karny Grzegorza Piesia wybronił Michał Wróbel. Przy dobitce pomocnika Ząbek był już jednak bezradny i wynik 0-5 stał się faktem.
Zbyt łatwo dopuściliśmy przeciwnika do stworzenia tych sytuacji, które zamieniali na bramki. Lepiej przegrać, mam nadzieję, te 5-0, już nie przegrać żadnego innego meczu i ten zimny prysznic i tą pigułkę gorzką gdzieś tam przełknąć i w kolejnych meczach no, tą plamę gdzieś zmazać. No tyle mi wypada powiedzieć i tego nam życzę, bo tak jak powiedziałem, no to jest wstyd, co dziś pokazaliśmy i nie tak chcemy grać w piłkę dla Grudziądza i myślę, że w kolejnych spotkaniach to się odmieni.
Bo takiego wyniku nie spodziewałem się w najśmielszych swoich snach. <clears throat> Jechaliśmy tu z duszą na ramieniu po Pucharze Polski, który nam kompletnie nie wyszedł. Dlatego myślę, że nasza zasłona dymna w postaci porażki w tym meczu odniosła zamierzony efekt. Dzisiaj pokazaliśmy się jako zupełnie inny zespół. Ja myślę, że ten zespół jest ciągle w fazie ewolucji. Mamy 9 nowych piłkarzy, ale jak widać po zachowaniu ławki nawet albo po reakcji piłkarzy rezerwowych, mamy 24 chłopaków, z których każdy wnosi bardzo dużo do zespołu i to jest siłą tego zespołu, to jest jakością tego zespołu.
Szkoda mi jest chłopaków, bo wszystkie sparingi, które graliśmy poza być może z Arką, były naprawdę na dobrym poziomie. Mecz w Pucharze Polski nie zapowiadał tego, że dzisiejszy mecz będzie wyglądał tak, jak wyglądał. Zabrakło nam w tym meczu zbyt, zbyt wielu rzeczy, żeby można było pomyśleć tutaj O wyniku, który byłby dla nas satysfakcjonujący.
Czy piłkarze Olimpii po tak słabej inauguracji będą się w stanie podnieść? Okazja do poprawienia humorów będzie już w następną sobotę. Biało-zieloni na wyjeździe zmierzą się z drużyną Kolejarza Stróże.